Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom trzeci. Czyta ojciec Eusebiusz Skorupa 15 lutego Wiara w kościołach Lekcjo I Pan dał mi w kościołach taką wiarę, że tak po prostu modliłem się i mówiłem Wielbimy Cię, Panie Jezu Chryste, tu i we wszystkich kościołach Twoich, które są na całym świecie i błogosławimy Tobie, że przez święty krzyż Twój odkupiłeś świat. Święty Franciszek Testament. Meditacjo. Po nawrócenia, święty Franciszek w swoim testamencie wspomina dar wiary. Znów biedaczyna używa wyrażenia Pan mi dał, przez co podkreśla, że jego doświadczenie wiary jest darem od Boga, a nie owocem jego wysiłku. Jest rzeczą znamienną, że biedaczyna mówiąc o darze wiary, łączy go z kościołami. To właśnie w nich został mu ten dar udzielony. Spoglądając na proces nawrócenia św. Franciszka, możemy powiedzieć, że decydujące dla jego wiary były wizyty w trzech kościołach. Pierwszy kościół to San Damiano z wizerunkiem Chrystusa ukrzyżowanego, z którego Bóg przemówił do biedaczyny. Idź, odbuduj mój kościół, który chyli się ku upadkowi. Kiedy Święty Franciszek pierwszy raz odwiedzał ten kościół, to widział go w ruinie. Jednak to nie przeszkadzało mu, aby się tam długo modlić. Kościół w San Damiano był świadkiem długich czuwań Świętego Franciszka, które się koncentrowały na adoracji Krzyża. W tym czasie w San Damiano nie było jeszcze najświętszego sakramentu to tutaj biedaczyna ukrył się przed poszukującym go ojcem. To wreszcie w tym kościele rozpoczęło się franciszkowe odbudowanie kościoła, najpierw materialne, a potem duchowe. Drugi kościół, w którym został szczególnie obdarowany święty franciszek, znajdował się przy rynku w Asyżu i był dedykowany świętemu Mikołajowi. To w nim święty Franciszek wraz z pierwszym swym towarzyszem Bernardem trzykrotnie otwierał Ewangelię, by odnaleźć odpowiedź na pytanie, co robić. To w tym kościele Bóg poprzez karty swojej Ewangelii udzielił świętemu Franciszkowi światła co do sposobu życia. Trzeci kościół, w którym biedaczyna otrzymał najwięcej łask to Porciuncula. Ten położony wtedy w lesie kościółek stał się matką dla świętego Franciszka i jego rodziny, był miejscem objawienia ewangelicznej formy życia i kołyską, w której rodzili się bracia. To z porciunkuli Franciszek udawał się na swoje wyprawy misyjne i do niej wracał. Było to jedyne miejsce, do którego święty Franciszek się przywiązał, pragnąc przy nim zakończyć swoją ziemską wędrówkę. Kościół w Porciunkuli był dla biedaczyny miejscem doświadczenia miłosierdzia Bożego poprzez odpust zupełny. Spoglądając na te trzy kościoły, nie możemy się dziwić, że święty Franciszek właśnie tak sformułował prawdę o drugim darze, jakiego udzielił mu Pan. Łaska wiary wzrastała w biedaczynie wraz z jego coraz to intensywniejszymi spotkaniami z Bogiem. Narzędziem, przez które umacniała się wiara świętego Franciszka, była modlitwa. Te trzy wspomniane kościoły były świadkami gorącej modlitwy biedaczyny. To w trakcie modlitwy biedaczyna otrzymał najwięcej światła co do swego życia i posłannictwa. Modlitwa i wiara są ze sobą ściśle połączone. Można powiedzieć, że jedną z miar wiary jest modlitwa. Gdy człowiek traci wiarę, Przestaje się modlić. Gdy doświadczenie wiary staje się głębsze, pogłębia się też i modlitwa. Wiara karmi się modlitwą i jako taka bez modlitwy nie istnieje. Logiczne więc jest połączenie przez świętego Franciszka wiary z modlitwą. Chciał biedaczyna w każdym kościele uwielbiać i adorować Boga. Umieścił więc w swoim testamencie krótką modlitwę która stała się dziedzictwem całego Jego zakonu. Modlitwę wielbimy Cię, odmawiamy ilekroć wejdziemy do jakiegoś kościoła czy kaplicy. Jest to moment naszej adoracji, a zarazem i prośba, abyśmy modlili się z taką wiarą i miłością, jakie miał święty Franciszek, gdy nawiedzał różne kościoły. Warto się zastanowić nad relacją modlitwy i wiary w naszym życiu, jeśli w ciągu dnia znajdujemy czas na osobistą modlitwę, to możemy wtedy podziękować Bogu za zachowany dar wiary. Jeśli jednak nigdy w ciągu dnia poza obowiązkowymi godzinami nie widać nas w naszym klasztornym oratorium, jest to znak bardzo niepokojący, świadczący o słabości naszej wiary. Oratio pragniemy się teraz panie w duchu przenieść do tych kościołów w których nas szczególnie dotknąłeś swoją łaską bowiem każdy z nas ma swoją porcjunkulę czy san damiano pragniemy cię panie w tych kościołach uwielbiać i podziękować ci za dar wiary